Gruba afera w studiu. Poseł Zgorzelski nie ma hamulców. Zobacz.
Mam nadzieję, panie ministrze, że pan nareszcie przestanie zamulać cały temat. Bo nikt nie ma, moim zdaniem, wątpliwości co do tego, że takie narzędzie powinno być skutecznie użyte wobec tych, którzy zagrażają bezpieczeństwu Polski
Ale co jest zamulaniem? Tak jest. I było.
zewnętrznemu i wewnętrznemu.
I było.
Tymczasem ponad pół tysiąca ludzi zostało przebadane przez te narzędzie, które ponad pół
Nie przedstawiliście na to dowodów.
Przypomnę, na pierwszym spotkaniu nowego rządu z udziałem pana prezydenta stawialiście ten zarzut.
tysiąca ludzi zostało przebadane przez to narzędzie, które stawiam wam jako zarzut,
Do tej pory nie potwierdziliście.
użyliście niezgodnie z polską racją stanu, ponieważ
Nie. Panie redaktorze, nie.
wiedzieliście o tym, że to narzędzie na końcu ma końcówki w Izraelu i wszystko mogą po prostu tam odczytać, zebrać i to działanie po prostu służyło osłabieniu odporności Rzeczypospolitej.
Panie redaktorze, nie może to pozostać bez odpowiedzi.
Natomiast to jest oczywiście wymiar zewnętrzny, ale jest oczywiście wymiar wewnętrzny i tutaj pan Jarosław Kaczyński pisał do Zbigniewa Ziobry. Zwracam się do pana ministra o natychmiastowe zakazanie kandydatom Solidarnej Polski korzystania z Funduszu Sprawiedliwości.
Ale to teraz pan zamula,
I to jest pierwsza rzecz.
bo uciekł pan od dyskusji o Pegasusie do tego.
Druga zaś rzecz, zupełnie już niepolityczna, tylko urzędniczka na jednym z wniosków, które miały przejść i załatwić pieniądze dla polityków Solidarnej Polski, z całą szczerością i po prostu zgodnie z prawdą, wie pan jak napisała? Hajsik za duży szajsik.
A ty? Co o tym myślisz?